Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Szanowni Państwo, to jest Telewizja Starnowa, program Dudzik lokalnie. Zawsze mówiłem, że mam wybitnego gościa, ale ja mam już takie szczęście, drodzy Państwo. Dzisiaj mam gościa przewybitnego. Posłuchajcie. Tarnowianka, doktor habilitowana nauk o zdrowiu, magister pielęgniarstwa, ukończyła Wydział Pielęgniarstwa na Akademii Medycznej we Wrocławiu. Pracę doktorską obroniła na Wydziale Nauk o Zdrowiu Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. A teraz jest panią rektor. W studio witam dzisiaj panią profesor magnificencję Małgorzatę Kołpę, rektor Akademii Tarnowskiej. Dzień dobry, pani profesor.
Witam serdecznie Państwa.
Pani rektor, ja zawsze mam takie trzy pytania dla moich gości w programie i zacznę od pierwszego, który chciałbym, żeby pani objaśniła naszym telewizjom i mnie też. A mianowicie, jaka jest różnica pomiędzy Państwową Wyższą Szkołą Zawodową, Akademią Nauk Stosowanych, a Akademią Tarnowską?
Tak, zacznijmy od początku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku powołano w miastach, które utraciły status miast wojewódzkich, tak jakby troszkę na osłodę, <laughs> uczelnię. I to była Wyższa Szkoła Zawodowa. Rok później przekształciła się w Państwową Wyższą Szkołę Zawodową, szkołę, która miała kształcić studentów dla potrzeb lokalnego rynku, pomóc tym, którzy nie mieli odpowiednich środków, żeby studiować w dużych miastach. W dwa tysiące dwudziestym drugim była możliwość zmienienia nazwy na Akademię Nauk Stosowanych decyzją ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Trzeba było parę kryteriów spełnić. Jednym z tych kryteriów było brak negatywnej opinii Polskiej Komisji Akredytacyjnej, która poszczególne kierunki co jakiś czas wizytuje. Tak mniej więcej co pięć lat, co cztery, w zależności od tego, na jaki czas dadzą tą akredytację. Do tego większa liczba studentów na studiach stacjonarnych niż na niestacjonarnych, plus jeszcze dodatkowo prowadzenie studiów na kierunkach medycznych i politechnicznych. My te wszystkie punkty spełniliśmy i wystosowaliśmy odpowiedni wniosek do ministerstwa o nadanie nam statusu Akademii Nauk Stosowanych. Właściwie to było podobne jak P W S Z, tylko nomenklatura inna, Akademia Nauk Stosowanych. Ale już jak pojawiła się możliwość yy, przejścia w Akademię Tarnowską, do czego przygotowywaliśmy się przynajmniej pięć lat, a śmiem twierdzić, że nawet więcej. Ja pracuję na uczelni od dwa tysiące pierwszego roku i zawsze mi się marzył uniwersytet. Ale póki co y, trzeba mierzyć siły na zamiary i stwierdziłam, że mm, próbujemy y, pójść w kierunku ewaluacji naukowej, czyli w danej dyscyplinie dwunastu naukowców zbieramy i oni pracują intensywnie, publikują i bada się ich wpływ na środowisko zewnętrzne, bada się ilość publikacji, muszą wypełnić pewne sloty. To się podsumowuje, oczywiście podsumowuje to Komisja do Spraw Ewaluacji, która działa przy Ministrze Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dokonano, poddaliśmy się, nie mieliśmy obowiązku, ale chcieliśmy pójść w kierunku Akademii, poddaliśmy się tej ewaluacji w dwóch dyscyplinach. To były nauki o sztuce i konserwacja dzieł sztuki i automatyka, robotyka i teraz dodatkowo technologie kosmiczne, tak się ta dyscyplina nazywa. I w obydwu kategoriach dostaliśmy zaskakująco bardzo dobre wyniki, osiągnęliśmy, czyli w tym pierwszym nauki o sztuce i konserwacja dzieł sztuki kategorii A, co nie jest łatwym, bo nawet Akademia Sztuk Pięknych w Warszawie otrzymała, z tego co wiem, kategorię B, później chyba B plus. My dostaliśmy, podkreślam to, taką jedną z najlepszych, a na Wydziale Politechnicznym automatyka i robotyka otrzymała B plus. I to nas upoważniało do złożenia wniosku do ministra o kategorii, o nadanie nam statusu Akademii Tarnowskiej.
Statusu?
I tak się stało i od czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jesteśmy Akademią Tarnowską. Jesteśmy z tego no, bardzo dumni. Wymagało to ogromu pracy, ale jednak prestiż jest dużo większy, bo Akademia To, jak sama nazwa wskazuje, to już jest taka mm, akademickość.
No tak, tak, no właśnie mam takie drugie pytanie, pani rektor, z tym związane, bo ja rozumiem, że pani rektor jest dumną panią rektor Akademii Tarnowskiej, ale i pewnie studenci tam w, później na tych dyplomach licencjackich, magisterskich mają napisane, że ukończyli Akademię Tarnowską, nie już P W S Z, z całym szacunkiem, bo to przecież szkoła wyższa też, ale Akademię.
Tak, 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 też, też.
No i w związku z tym, pani rektor, mam drugie takie pytanie. Czy Tarnów to już jest miasto akademickie, czy dopiero nabiera takiego sznytu?
Zdecydowanie nabiera dopiero. My robimy wszystko, żeby się rozwijać. Stworzyliśmy kolejne enki w dyscyplinach naukowych. To jest niezbędne, żeby poddać je kolejnej ewaluacji. Ona będzie miała miejsce pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego. Być może ministerstwo przedłuży jeszcze o rok, ale my na to jesteśmy przygotowani. To jest właśnie ta droga w kierunku uniwersytetu po części. Ale żeby być miastem akademickim, to my musimy współpracować z wieloma instytucjami, z wieloma gremiami, a przede wszystkim z miastem. Ta współpraca z nowym prezydentem na początku układa się dość dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Powstało takie gremium, które jest już nie na poziomie prezydent, rektor, tylko nasi pracownicy i pracownicy Urzędu Miasta, zespoły robocze, które będą dyskutują, już się spotykają na temat wspólnych rozwiązań, co by mogło ułatwić tą drogę, żeby Tarnów był tym miastem akademickim.
To już takie zespoły robocze jakby. Hmm?
Moim zdaniem i zdaniem wielu pracowników naszych, naszej uczelni, naszej akademii, żeby Tarnów stał się tym miastem akademickim, to musi być pomoc ze strony właśnie miasta, a chociażby w takiej kwestii, żeby jakieś grunty pod budowę nowych mieszkań na przykład dla...
No właśnie, bo miasto akademickie to zwykłemu takiemu obywatelowi kojarzy się ze studentami, ale z akademikami właśnie, prawda?
Tak, tak. My ten akademik na dzień dzisiejszy, on spełnia nasze standardy, przeszedł modernizację.
Mm.
W następnym roku w wakacje będzie kolejnie, kolejna modernizacja. Tam wiele wymieniliśmy, także warunki mieszkaniowe są dobre i na dzień dzisiejszy, ponieważ ten rynek mieszkaniowy w Tarnowie nie jest tak drogi, to studenci wynajmują sobie mieszkania, w kilka osób się skrzykują, ale myślimy o tym, żeby ten akademik rozbudowywać.
Mhm.
Mamy takie plany, bądź pozyskać jakieś pieniądze na budowę nowego. Póki co, tak jak mówię, jest to zaspokajane, ale żeby Tarnów był miastem akademickim, to musi być studentów więcej z obszarów e, poza powiatu, poza miasta.
I marzy nam się, stąd otwarcie takich kierunków jak lekarski, psychologia, prawo. To są dość elitarne, taka trójka no, najbardziej popularnych kierunków.
Mhm.
I tam,
Chcecie być lekarzem, prawnikiem, prawda?
tak,
E, a i psycholog to jest w cenie teraz.
bardzo.
Hmm?
I ci studenci właśnie zauważyliśmy, że przychodzą z odleglejszych okolic. Są to Skierniewice, Racibórz, nawet ze Szczecina mamy studentów, z Lublina. Więc to jest szansa na to, żeby to miasto ożyło, bo oni będą tutaj, y, zamieszkają przynajmniej w trakcie studiów, będą kupować w sklepach, czyli zostawiać y, pieniądze, będą pewnie uczęszczać do pubów, będą y, uczęszczać na imprezy kulturalne.
Może się zakochają w jakiejś tarnowiance albo...
Może w pięknej Tarnowiance i zostaną, miejmy nadzieję.
<laughs> Tak? Mhm.
I to jest szansa na takie miasto akademickie. My jesteśmy w trudnej sytuacji, bo jesteśmy blisko Krakowa, dużego miasta akademickiego. Uniwersytet Jagielloński liczy sześćset osiemdziesiąt parę lat, mniej więcej tyle co miasto Tarnów, więc my nie możemy z nim konkurować.
Mhm.
To samo Rzeszów.
No pani rektor, no nie zazdroszczę, bo w którą stronę się nie obejrzeć, to tak, Kraków, miasto uniwersyteckie, Kielce też przecież niedaleko, a i przecież Rzeszów też poważny ośrodek, także rywalizacja musi być spora, prawda?
Tak, tak. Bardzo mocno rozwijający się w ostatnim. Jest dość spora rywalizacja, niemniej jednak mam nadzieję, że ze względu na wysoką jakość kształcenia yy, przychodzą ci studenci. W tym roku nabór był rekordowo wysoki, około dwadzieścia procent większy niż w ubiegłych latach i dziesiąty raz z rzędu jesteśmy najchętniej wybieraną tego typu uczelnią w Polsce. To coś znaczy, no jesteśmy z tego bardzo dumni. My tworzymy taki mm, dla studentów bardzo przyjazne środowisko. Oni mają swoich kierowników katedr, ale mają opiekunów poszczególnych roczników i mogą się zwrócić właściwie do każdego, nawet do rektora, i to często y, tak bywa, że student przychodzi z jakąś sprawą taką y, niekoniecznie związaną z nauką. My jesteśmy otwarci, troszkę y, ich traktujemy jak y, swoje dzieci i próbujemy, rozumiemy ich problemy i oni to bardzo doceniają. Szczególnie na tych kierunkach, kiedy, których nie ma u nas studiów magisterskich, a idą do Krakowa, kończąc u nas licencjat i mimo że Kraków jest niedaleko, przychodzą i mówią, tam to troszkę giną w tłumie. Oni tam do dziekanatu boją się wejść, a u nas y, mogą zapytać o wszystko, wszystko załatwić i cenią sobie bardzo to. No ja z, y, bardzo y, proszę wszystkich pracowników i na to zwracam uwagę. Pierwszy Pierwsza, pierwsze cztery lata mojej kampanii wyborczej to budowanie właśnie takiej wspólnoty i na tym mi bardzo mocno zależało. Budowanie prestiżu, wspólnoty wśród wszystkich pracowników Akademii Tarnowskiej, począwszy od portiera, skończywszy na rektorze, otwartość na studentów, no i otwartość na miasto i Tarnów. I, i w tym roku kalendarzowym, drodzy Państwo, nasz kampus odwiedziło około pięćdziesiąt tysięcy osób.
No niedawno była taka wystawa, że zjeżdżali się z całego regionu, ba nawet z całej Małopolski, prawda?
Tak jest. To były juwenalia, które cieszyły się olbrzymim powodzeniem, około dziesięć tysięcy.
Mhm.
Lato z radiem dwadzieścia tysięcy, które były organizowane wspólnie z Telewizją Polską i Urzędem Miasta. Noc naukowców, wizyty yy, ludzi, nauczycieli i uczniów z, yy, z wszystkich yy, szkół miasta i regionu, całego powiatu, ale nie tylko naszego, bo i powiat rzeszowski, zahaczamy też o kielecki, województwo świętokrzyskie. Chcemy jak najwięcej wychodzić na zewnątrz, pokazywać, zapraszać do nas, pokazywać uczelnię, żeby właśnie no, przyciągać też i studentów, ale też żeby o tej uczelni było głośno, żeby ten prestiż budować.
Tak, żeby się nie wahali. Drodzy uczniowie liceów i innych szkół średnich, ja znam parę osób, pani rektor, współpracowników, to są ludzie z pasją i chętni do przekazywania tej informacji. Poza tym macie taką rodzinną atmosferę w Akademii Tarnowskiej. I, i przepraszam, że o tym powiem, pani rektor, ale ja jestem zwolennikiem takich ludzi, takich, na takich stanowiskach jak pani, którzy przeszli od praktyki do nauki, bo często w akademiach, na uniwersytetach to środowisko profesorskie to jest jak gdyby wychowane przez uczelnię. A pani przecież miała praktykę zawodową i pani wie, z czym to się je i jak to uczyć, prawda?
Tak. No mam taką nadzieję. Ja zaczęłam po, po studiach pracę w szpitalu wojewódzkim imienia Świętego Łukasza na bloku operacyjnym. Głównie asystowałam do zabiegów neurochirurgicznych z profesorem Maciejczakiem. Dużo współpracowałam później od dwa tysiące pierwszego roku. Jeszcze kontynuowałam tą pracę, ale trudno mi było z dydaktyką pogodzić, bo ja zaczęłam na uczelni od stanowiska zastępcy kierownika. W dwa tysiące trzecim roku zostałam zastępcą kierownika katedry pielęgniarstwa. Później za pięć lat bodajże kierownikiem katedry pielęgniarstwa. Później za czasów pani rektor Jadwigi Laski, pani profesor Jadwigi Laski, Byłam prorektorem do spraw współpracy i rozwoju. No a już piąty rok jestem rektorem.
No i pani rektor, to jest taka wypisz, wymaluj droga japońska do szczytu, <laughs> prawda, powiedziałbym.
Dziękuję.
I to się chwali. Jeśli chodzi o, o te takie wydarzenia, o których pani rektor wspomniała, czyli juwenalia, Noc Naukowców, zapraszanie młodzieży szkolnej z Tarnowa, z regionu, bardzo mnie zaciekawiło to, co pani powiedziała, że z Raciborza to się trochę tak zdziwiłem, że przyjechał, bo on musiał przecież przyjechać Katowice i Kraków i, i, i żeby trafić do Tarnowa, ale ze Szczecina, Boże drogi, to jest cała Polska.
Tak. Akurat ten ze Szczecina chłopak jest na Wydziale Fizjoterapii, z tego co wiem, na kierunku, na, w katedrze fizjoterapii.
Mhm.
Nasza fizjoterapia bardzo dobrze się rozwija. Tam pracuje młoda, zdolna kadra, y, która bardzo mocno naukowo się rozwija, ale też dydaktycznie. Oni, studenci zdobywają laury, wygrywają z A W F-ami i krakowskim i, i warszawskim. Może trochę się chwalę, ale trzeba dobrymi rzeczami się chwalić, uważam. Zdobywają nagrody w różnych konkursach y, i wiedzowych. Ich prace są wyróżniane, ale już na forum takim ogólnopolskim, więc y, myślę, że y, dlatego w tym roku odrzuciliśmy około stu osób y, na y, chcących studiować fizjoterapię, bo po prostu wypełniliśmy limit i
No i okazuje się, że to jest prestiż studiować w Akademii Tarnowskiej Fizjoterapii.
to jest prestiż, tak?
No to skoro już jest taki prestiż i wielokrotnie podczas naszej rozmowy pani rektor wspomniała to, co jest marzeniem takim, a mianowicie jak długa jest jeszcze droga do tego, żebyśmy w Tarnowie mieli Uniwersytet Tarnowski.
Tak. Nie ukrywam, że ta droga jeszcze jest no, troszkę odległa, ale nie niemożliwa i do tego cały czas dążymy. Ja jak skończę swoją kadencję, mam nadzieję, że dożyję w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, to chcę przygotować kolejnemu rektorowi bądź rektorce już uczelnię taką gotową na to, żeby jeszcze wykonać tylko niewielkie kroczki.
No jak powiedzą, że pani rektor musi jeszcze jedną kadencję, no to co?
<laughs> To, to nie jest możliwe, bo to jest ministerialnie w przepisach zapisane, że dwie kadencje rektor, ale to przepisy się zmieniają.
Że już pani już wychowuje następcę, tak żeby to był po pierwsze tarnowianka albo tarnowianin, a po drugie, żeby ten uniwersytet w Tarnowie powstał.
Tak, tak, żeby to było. Tak. Tak. Bardzo krzepiące słowa były księdza profesora Hellera, no, dla mnie wybitnego autorytetu.
Mhm. Doktor honoris causa Akademii Tarnowskiej.
Tak, właśnie mieliśmy ten zaszczyt, że przyjął.
Hmm?
Ja byłam zaszczycona i, i wręcz nie dowierzałam, że on tak chętnie zgodził się przyjąć ten tytuł honoris causa naszej akademii, bo takowych ma mnóstwo z wybitnych uczelni polskich, zagranicznych, a jednak docenił wartość naszej akademii i w swoim wystąpieniu powiedział: Do mnie, do mnie, do całej społeczności, ale tak skierował wzrok w moim kierunku i mówi tak, proszę nie czuć się gorszymi, bo właśnie na Zachodzie, i, ale nawet w Stanach Zjednoczonych tego typu miasta, około stutysięczne, mają znakomite uniwersytety i w tym kierunku państwo powinniście iść i dążyć do tego, żeby tu kiedyś był uniwersytet, bo to wcale nie musi być duży ośrodek akademicki, ale właśnie w takich mniej, mniejszych uczelniach jest łatwiej o tego y, typu osiągnięcia.
Osiągnięcia i tego typu uczelnie.
Tak,
No to ja tak z taką dozą nieśmiałości zapytałem o ten uniwersytet, ale to już się dzieje. No bo przecież profesor Heller to nie tylko tarnowianin i Tarnów ma w sercu, ale mądry, wybitny człowiek.
tak, tak.
I, i, i powiedział to, co jest sednem tego, że takie ośrodki jak Tarnów, czyli około stutysięczne, z taką kadrą profesorską i przede wszystkim z marzeniami i z pomysłem, no mogą nie tylko marzyć, ale iść w tym kierunku, żeby był uniwersytet.
Mhm. Tak.
Pani rektor, ja tak miałem podczas mojej, mojego studiowania, że zaczynałem w akademii, a kończyłem w uniwersytecie. Jak ja się cieszyłem, że jestem absolwentem uniwersytetu.
No to być może to zrządzenie losu, że dzisiaj właśnie z panem tą rozmowę pierwszą pan ze mną przeprowadza.
Tak.
Właśnie nasi studenci teraz, którzy otrzymują dyplom, ja widzę ich radość w oczach. Oni mówią, o jak się cieszymy, że zaczynaliśmy w P W S Z-cie, a teraz odbieramy dyplom Akademii Tarnowskiej.
Mhm.
I to na pewno też jest ten wzrost zainteresowania naszą uczelnią i tak dobra rekrutacja, to też to jest właśnie dzięki temu, że staliśmy się akademią, bo to jednak prestiż, ludzie na to patrzą.
Mhm.
A jeżeli chodzi o uniwersytet, stworzyliśmy kolejne enki i one zostaną poddane ewaluacji w dwa tysiące dwudziestym piątym. Żeby być uniwersytetem, musimy w sześciu dyscyplinach się ewaluować. Wiadomo, że to jest droga trudna, bo to trzeba wypełnić wiele kryteriów trudnych. My nie mamy takich znakomitych laboratoriów, jak ma U J, A G E H, ale mimo wszystko właśnie setki lat.
Ale oni pracowali na to niektórzy setki lat, prawda?
Więc ja myślę, że my krótszą drogę, mam taką nadzieję, przejdziemy, a intensywnie pracujemy właśnie, no, rozwijając tą naukę po to, żeby kiedyś stać się tą akademią i to jak najszybciej.
Tak. Pani rektor wszystko robi, akademia, tak, akademia już jest uniwersytetem.
Uniwersytetem, przepraszam, uniwersytet już jest, tak.
Pani rektor Akademii jeszcze Tarnowskiej wszystko robi, żeby tak się stało. Również profesura skupiona w Akademii Tarnowskiej.
Tak.
Miasto, miejmy nadzieję, że będzie wspierać to, bo przecież to jest w interesie Tarnowa.
Tak.
A jeszcze zapytam o to, bo zazwyczaj jak jest kampania wyborcza, to politycy pomagają. Czy ich lobbying jest skuteczny, czy nie? Pani rektor, jak pani na ten temat mi odpowie?
Oj, nie chciałabym...
Czy tam przed wyborami jak będzie, to będą mówić, że tak?
I, i ja myślę, że tak.
Mhm, mhm,
To jest takie... Na to bym nie liczyła.
mhm.
Trzeba y, po prostu zakasać rękawy i samemu wypracować kolejne enki, y, tworzyć i, i poddawać się ewaluacji.
Trzeba samemu, tak. I te enki kolejne, prawda? Mm. Mm.
Jest potrzebne niewątpliwie wsparcie miasta, biznesmenów, przedsiębiorstw lokalnych, bo przecież tam regionu, tak, tak, tak.
I szeroko rozumianego regionu, bo to nie tylko prezydent Kwaśny ma się o to starać, ale też burmistrzowie okolicznych miasteczek, tak, i starostowie też wszyscy.
Oczywiście starości, burmistrzowie, wójtowie, tak, tak, dokładnie.
Od Tarnowskiego do Brzeskiego i tam Dąbrowskiego też. Niech sobie to wezmą do serca.
Tak, osiemdziesiąt procent naszych studentów to są studenci właśnie z powiatu, dwadzieścia procent, tam ponad dwadzieścia procent jest z Tarnowa, a pozostali to są właśnie studenci z powiatu brzeskiego, Tarnos, Boże, Dąbrowskiego, Gorlic, Jasła, tak.
Mm? Mhm. Tak. I tam z Sądeckiego też?
Tak, Sądeckiego też przychodzą.
Też, też przychodzą? Mhm. Mądrze, mądrze wybierają.
Tak.
Pani rektor, przesympatycznie i przemiło się rozmawia z panią, ale czas naszej audycji niestety dobiega końca. Chciałem zapytać, o co zapytałem i jestem usatysfakcjonowany odpowiedziami, ale wiem o tym, że moi goście zawsze mają taki niedosyt i chcieliby coś od siebie powiedzieć. Reguła tej audycji jest taka, że ostatnie słowo należy do mojego gościa. Pani rektor, bardzo proszę do tej kamery.
Szanowni Państwo, ja ze swojej strony deklaruję, że cały czas będę dążyć do budowania wspólnoty, wspólnoty nie tylko w, w Akademii, ale też w mieście. I wy mówcie dobrze o Akademii, wspierajcie nas dobrymi myślami. My jesteśmy dla was, my jesteśmy dla was otwarci. To w, wasze dzieci, to wy będziecie tutaj wysyłać potencjalnych kandydatów, ale taka dobra aura stworzona przez was wokół naszej Akademii będzie na pewno skutkować tym, że nam będzie się łatwiej pracowało. A drodzy Państwo, naprawdę nie ma się czego wstydzić, studiując w Akademii Tarnowskiej. Nie martwcie się, że wasze dzieci gdzieś do Krakowa nie poszły, czy do Warszawy. My zapewniamy wysoką jakość kształcenia i tak liczne kierunki, że każdy coś dla siebie znajdzie i myślę, że musimy wspierać się tutaj lokalnie.
A drodzy Państwo, moim gościem była doktor habilitowana Małgorzata Kołpa, profesor Akademii Tarnowskiej, ba rektor Akademii Tarnowskiej. Dziękuję bardzo za rozmowę i za wizytę w studio.
Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że to nie ostatnia rozmowa. Dziękuję bardzo.
Też, też na to liczę.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.